Dziękuję bardzo, dziękuję serdecznie za zaproszenie. Szanowni Państwo, wzorem przedmówców też chciałbym wskazać syntetycznie na kilka elementów z myśli programowej Narodowej Demokracji, szczególnie koncentrując się na okresie dwudziestolecia międzywojennego osiemnaście trzydzieści dziewięć z niewielkimi odwołaniami do okresu wcześniejszego i późniejszego. Chciałbym zwrócić uwagę na miejsce samorządu w koncepcjach ustrojowych, a także na takie istotne kwestie z tym powiązane, jak kwestia organizacji władz samorządowych, kwestia nadzoru nad prowadzonym samorządem, finansów komunalnych, czy w niewielkim zakresie kwestia polityczności i apolityczności samorządu. Swoje uwagi chciałbym poprzedzić jednak pewnym również wstępem. Skoro jeśli mowa o, o samorządzie, to najczęściej w okresie dwudziestolecia międzywojennego wszyscy uczestnicy życia politycznego, ale także najczęściej prawnicy odwoływali się do jednej jego formy, to jest do samorządu terytorialnego. Większość wypowiedzi również narodowych demokratów odnosiła się do tej formy samorządności. W centrum znajdowały się także czasami wypowiedzi dotyczące samorządu, inne formy samorządu, samorządu gospodarczego i zawodowego. Szczególnie wspomniany już wcześniej ksiądz Kazimierz Lutosławski odwoływał się wielokrotnie w debatach sejmowych do samorządu gospodarczego. Ten samorząd został literalnie potem zapisany do Konstytucji Marcowej, przy czym ksiądz Kazimierz Lutosławski w tym wypadku opowiadał się za modelem nieobligatoryjnym, anglosaskim, odrzucając preferowany przez część administratystów owego kraju model francuski, czyli ten obligatoryjny. Samorząd zawodowy, odniesienia do samorządu zawodowego czy gospodarczego, ale również uniwersyteckiego pojawią się szerzej w myśli młodych narodowców w latach trzydziestych okresu międzywojennego. Drugie doprecyzowanie, które chciałbym poczynić, dotyczy przede wszystkim samego rozumienia samorządu. Bardzo często przywoływaną frazą w okresie międzywojennym przez wielu uczestników życia publicznego było odwołanie do myśli pruskiego prawnika Otto Preussa, który stwierdzał, iż nie ma jednolitości w nauce prawnej dotyczącej definicji samorządu. W rozumieniu oczywiście narodowych demokratów Samorząd był przede wszystkim sprawowaniem rządów w pewnym ograniczonym zakresie spraw administracyjnych i na pewnym ograniczonym obszarze terytorialnym. Taką definicję samorządu terytorialnego sformułował w swoim znanym słowniku politycznym Joachim Bartoszewicz, ale podobną definicję sformułował również profesor Bogdan Wasiutyński, prawnik, uczestnik wielu zjazdów nie tylko przedstawicieli prawników w Polsce, ale także zjazdów samorządowych. I to właśnie profesor Bogdan Wasiutyński był jednym z najbardziej znanych reprezentantów narodowej demokracji, którzy podnosili kwestię samorządności terytorialnej. Obok niego do twórców idei, które, którzy najczęściej wypowiadali się w wspomnianej kwestii, zaliczyć można profesora prawa Wacława Komarnickiego, Józefa Staryszaka z młodszych, ale także praktyków i teoretyków myśli samorządowej, jak chociażby Karol Wierczak, pełniący funkcję wójta, przepraszam, Karol Wierczak, przewodniczący sekcji samorządowej Stronnictwa Narodowego, czy Medard Kozłowski, który wcześniej pełnił funkcję wójta Zakopanego. W licznych dyskusjach brał udział chociażby Aleksander Dzierżawski. Zresztą grono wypowiadających się publicystów i praktyków było znaczące. Kwestie samorządności pojawiły się w myśli narodowej demokracji już w okresie przed odzyskaniem niepodległości. Jednym z pierwszych, który poruszał to zagadnienie, był Jan Ludwik Popławski, wyjątkowo odwołujący się jeszcze do terminu gminowładztwa, wskazujący, że gmina była pierwotnym stanem społeczeństwa. Dostrzec więc można jego wypowiedzi, nierecypowane potem i odrzucone przez narodowych demokratów, stanowisko wskazujące na naturalną genezę samorządu. Bartoszewicz, Kozłowski, w zasadzie cała elita intelektualna również narodowych demokratów wskazywała na państwową teorię samorządu i do niej będą się niejednokrotnie odwoływali. W sporach prowadzonych z chociażby socjalistami czy przedstawicielami teorii naturalnej wyraźnie stali na zdecydowanym stanowisku. Ale w latach, tysiąc, w latach przed odzyskaniem niepodległości Popławski wskazywał na jeden istotny element charakterystyczny dla całego omawianego okresu, to jest na wychowawczą rolę samorządu, do czego później chciałbym wrócić. Nic dziwnego, że w programie Stronnictwa Demokratycznego, Demokratyczno-Narodowego z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku Pojawiło się odwołanie do treści samorządu w zapisie, że znaczenie tego samorządu i przyuczenie go do odpowiedniego użytkowania instytucji, instytucji gminnych jest konieczne dla ludu. Również w publicystyce Bolesława Koskowskiego, chociażby takiej broszurze z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Gmina Wiejska, podkreślano, że gmina być pod, powinna być podstawą życia społecznego. W dyskusjach prowadzonych na początku na początku po odzyskaniu niepodległości, w programach politycznych, a także na zjazdach organizowanych przez Związek Ludowo-Narodowy, często odwoływano się do idei samorządu, podkreślając, że w okresie demokratyzacji życia politycznego, którą postrzegano, niezbędny jest udział społeczeństwa w sprawowaniu władzy. Takie enuncjacje były udziałem chociażby wspomnianego księdza, księdza Lutosławskiego, także Bohdana Wasiutyńskiego, Józefa Staryszaka, Karola Wierczaka, czy publikującego wówczas na łamach prasy narodowej w Gazecie Warszawskiej znanego byłego nestora polskich pozytywistów Aleksandra Świętochowskiego. W, w przygotowanym więc przez Stanisława Głąbińskiego projekcie konstytucji pojawiło się znaczące odniesienie do samorządu terytorialnego. Miał być on jednym z elementów nowego ustroju państwa, z tym, że wyraźnie krytycznie odnosił się do szerokiej autonomii i to też istotne, pani profesor Maj wskazała na różne tradycje poszczególnych dzielnic i one rzutowały także w istotny sposób na koncepcje dotyczące rozwiązania konkretnych, konkretnych spraw dotyczących organizacji samorządu. Inne było doświadczenie działaczy z zaboru pruskiego, austriackiego czy też rosyjskiego, gdzie samorząd w dużej mierze był ograniczony. W konsekwencji w dwudziestym pierwszym roku po uchwaleniu Konstytucji Marcowej wspomniany już ksiądz Kazimierz Lutosławski zaakceptował funkcjonowanie samorządu terytorialnego, podkreślił, że istnienie samorządu w wypowiedzi głośnej sejmowej jest jednym z wyróżników ustroju państwa polskiego. Takie wypowiedzi były udziałem także Wacława Komarnickiego, który dostrzegał chociażby rozwój samorządu w innych państwach europejskich, nawiązując jednak do zasady indukcji myśli narodowej, wskazywał, iż polskie tradycje samorządowe odnoszące się chociażby do Konstytucji trzeciego maja obligowały również do wprowadzenia w Konstytucji samo, szerokiego samorządu terytorialnego. W zasadzie ta akceptacja dla idei samorządu terytorialnego w preferowanych koncepcjach ustrojowych istniała do końca okresu dwudziestolecia międzywojennego, ale po dwudziestym szóstym roku pojawiły się pewne, jak Państwo już wcześniej sygnalizowali, pewne odmienne spojrzenia na kwestie ustroju politycznego. Nie wnikając szeroko w analizę odrębności poszczególnych koncepcji, warto wskazać, że pojawiły się właśnie odwołania do samorządu, samorządu gospodarczego i zawodowego, a więc pewne preferencje także dla idei korporacyjnych. Najbardziej widoczne wśród endeków starszego pokolenia przejawy tej myśli dotyczyły ewentualnej modyfikacji struktury Senatu. Już w okresie przed dwudziestym szóstym rokiem chociażby Wacław Komarnicki proponował wprowadzenie do Senatu przedstawicieli samorządu terytorialnego, natomiast w swoich projektach przedstawionych na początku lat trzydziestych sugerował, że w skład Senatu w jednej trzeciej mogliby wchodzić również przedstawiciele samorządu zawodowego. Natomiast z grona młodych najbardziej reprezentatywną wypowiedź była chyba udziałem Jędrzeja Giertycha, który wskazywał na konieczność, jak to zapisał, konieczność uzgodnienia oligarchiczności państwa z udziałem w rządach społeczności, w tym społeczności narodowej. W związku z tym wskazywał w swoich kilku pracach, że niezbędne będzie wprowadzenie samorządu. Również Tadeusz Dworak uznawał istnienie w swojej znanej wypowiedzi, uznawał istnienie ograniczonego, co prawda, ale również samorządu. Natomiast brakło miejsca dla samorządu w koncepcjach przedstawionych przez Bolesława Piaseckiego. Te liczne wypowiedzi w tonie aprobatywnym formułowane przez przedstawicieli środowisk szeroko pojętego obozu narodowego nie w pełni znajdowały odzwierciedlenie w wypowiedziach dotyczących już konkretnych zasad funkcjonowania samorządu. Warto wskazać, że Narodowi Demokraci wzięli udział we wszystkich dyskusjach sejmowych dotyczących ewentualnej struktury przyszłej samorządu w Polsce, też zainicjowanej w latach dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć dyskusji sejmowej dotyczącej kształtu przyszłego ustroju terytorialnego. Ta dyskusja nie zakończyła się przyjęciem jakichś konkluzywnych rozwiązań. Wzięli również udział w dyskusji poprzedzającej ustalenie, uchwalenie tak zwanej ustawy scaleniowej.
z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, która to ustawa scaleniowa w dużej mierze ujednoliciła strukturę organizacyjną samorządu terytorialnego na ziemiach ówczesnego państwa polskiego. W tych dyskusjach przede wszystkim podkreślano konieczność zastosowania szerokiego nadzoru państwowego nad samorządem. To wynikało z pewnej dosyć krytycznej oceny stanu kultury politycznej niejednokrotnie. Analizując statystyki wyborów samorządowych, zwracano uwagę często na fakt sprawowania funkcji przez analfabetów, powoływano się często zwłaszcza na obszar Kresów Wschodnich, gdzie pewne funkcje, oczywiście nie kierownicze w samorządzie, bo to było prawnie określone, sprawowali jako radnych czy w zgromadzeniach gminnych brali udział analfabeci. Podkreślano w związku z tym, iż działania te mogą okazać się burzycielskie, jak to określano, dla funkcjonowania państwa. Stąd akceptacja dla szerokiego nadzoru państwa nad samorządem terytorialnym. Podkreślał to szczególnie Medard Kozłowski w trakcie debat dwudziesty czwarty dwudziesty piąty rok w parlamencie, gdzie wskazywał, że gminy to nieodmienne gwiazdy, są elementem całego państwa i powinny działać na rzecz państwowości. Istotny był też oczywiście czynnik narodowościowy. Stanisław Rymar na początku lat trzydziestych alarmował, iż w zasadzie na Kresach Wschodnich przywoływał liczbę, decydującą rolę w samorządzie odgrywają przedstawiciele mniejszości, czy to przede wszystkim ukraińskiej, w mniejszym stopniu białoruskiej, ale również oczywiście żydowskiej. Stąd postulat szeroko zakrojonego nadzoru nad samorządem terytorialnym. W tym wypadku również można dostrzec będzie pewną ewolucję poglądów politycznych. W latach trzydziestych, kiedy w zasadzie ustawa scaleniowa ograniczyła samodzielność samorządu, pomijam dyskusje dotyczące charakteru tego samorządu. Są przecież w Polsce badacze, którzy twierdzą, że w praktyce przestał on funkcjonować, jak Karol Wierczak najlepiej oddał stanowisko narodowych demokratów w stwierdzeniu: nie ma już, już samorządu, jest sam rząd, po uchwaleniu ustawy z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Po tej uchwale, kiedy okazało się, że władze nadzorcze państwowe sanacyjnie niejednokrotnie ingerowały w wybory dokonywane szczególnie w miastach, warto przypomnieć, że nie zaakceptowano chociażby kilkakrotnie kandydatury Stanisława Rymara na prezydenta Łodzi. Wówczas zaczęto, zwłaszcza w wypowiedziach starszych, starszego pokolenia endeckiego wskazywać na konieczność zgodności, co było już to podkreślane niejednokrotnie, zgodności działań państwa z praworządnością. Pojawiły się więc propozycje skromne, ale jednak ograniczenia tegoż nadzoru. Taka ewolucja dotyczyła również kwestii istotnie, istotnie dyskutowanej, czyli kwestii polityczności samorządu i charakteru mandatu samorządowego. W pierwszym okresie do początku lat trzydziestych zdecydowanie opowiadano się za apolitycznością samorządu, podkreślając, że ma przede wszystkim do spełnienia zadania o charakterze gospodarczym i społecznym. Podkreślano konieczność podniesienia poziomu cywilizacy-, cywilizacyjnego, ale w okresie po tysiąc dziewięćset trzydziestym roku szczególnie zaczęto podkreślać polityczny charakter samorządu, wskazując, że niezidentyfikowani politycznie aktorzy, którzy występują w szrankach wyborczych, mogą prowadzić do dezorientowania ludności, uniemożliwić właściwe dokonanie wyboru przez społeczeństwo miast i wsi. Wtedy też zaczęto występować pod własnym szyldem, najczęściej w wyborach samorządowych. Do początku lat trzydziestych, tworząc komitety wyborcze, odwoływano się do nazw mających w swoim nazwie charakter gospodarczy, zrzeszenie gospodarcze, organizacja gospodarcza, Zjednoczenie Obywateli Narodowe i tym podobnie. Natomiast szczególnie po trzydziestym piątym roku, aby zaakcentować swój, swój udział w życiu też publicznym, wyraźnie powracano do szyldu Stronnictwa Narodowego, najczęściej, szczególnie w wyborach w dużych miastach, pod takim szyldem Narodowi Demokraci występowali. Krytycznie też od lat trzydziestych zaczęto od, oceniać tych radnych, którzy wyłącznie reprezentowali ideały sanacyjne. Nazywano ich w taki defaworyzujący sposób yes meni, tak ludzie potakujący. W propagandzie politycznej posługiwano się właśnie takim określeniem na osoby, które uznawano za niesamo, niesamodzielne. W tym wypadku też Nie, warto byłoby zwrócić uwagę na wspomniany test relewancji. Trudno ocenić w pełni wpływy narodowej demokracji w samorządzie z kilku powodów. Po pierwsze, wybory odbywały się nieregularnie na różnych obszarach. W zasadzie na niektórych obszarach, jak, jak w Galicji, na początku nawet niepodległości nie przeprowadzono wyborów do samorządu terytorialnego. Odbywały się według różnych ordynacji, według różnych ordynacji wyborczych i często tworzone, zwłaszcza w latach dwudziestych, komitety miały bardzo szeroką formułę obejmującą nie tylko środowiska samej narodowej demokracji, ale szeroko pojęte organizacje afiliowane, czy też organizacje o charakterze, a już, już widzę, pani profesor, czy też organizacje o charakterze zawodowym. I tylko wspomnę, że w pierwszych wyborach w Warszawie do, do studwudziestoosobowej rady wybrano sześćdziesiąt jeden osób. Jeśli chodzi o, jeszcze tylko dwa zdania, jeśli chodzi o strukturę, to akceptowano na pewno gminę. Gminę jednostkową, mimo że początkowo akceptowano gminę zbiorową, a to dla administratystów i prawników zostawiam. Akceptowano samorząd powiatowy, aczkolwiek znowu można dostrzec pewne zróżnicowania, chyba Stanisław Głąbiński nie, i z pewnymi ograniczeniami, jeśli nie przyjmie charakteru autonomii, akceptowano samorząd, samorząd wojewódzki. Podkreślając przede wszystkim, jak ujął to Karol Wiercz, a jeszcze jedna tylko rzecz, przepraszam, miał służyć wychowaniu politycznemu, jak ujął to Józef Staryszak, pracując na stanowisku wójta, każdy obywatel uczy się wykonywania określonych, okreś-, wykonywania określonych funkcji i zdobywa kompetencje polityczne. Dziękuję bardzo.